3, 2, 1.
Morning.
Szymorning.
Czyli Szymon Majewski w Radiu ESKA.
W Radiu ESKA.
Korzystając z tego romantycznego fragmentu Olego Marsa, przeczytam ci SMS-a od słuchacza.
Tak.
Proszę, pozdrówcie moją piękną królową, ale tak, by nie obudzić jej zapachu. Jak wrócę, położę się na jej miejsce i odpłynę ku krainie snów. Podpisano, znaczy nie podpisano, to do Anety było.
Co ty robisz u mnie w domu? Precz od mojej żony! Odejdź, człowieku!
Majewski Pobudzik w Radiu ESKA.
Kurczę, natychmiast rozpoznałem ją po zapachu.
Zepsułeś taką fajną sytuację. <laughs> Tak?
No ale oczywiście, no.
Bardzo intensywny widać.
Nie ma nic cudowniejszego jak moja królowa pachnąca nad ranem.
Dobrze, dobrze. Dzień dobry, tym razem inna królowa.
Cisz.
Cześć, Kasiu.
Cześć.
Cześć Kasiu, witamy cię serdecznie w piątek 13. Nie przejmujemy się, udajemy, że to jest 14 bądź też 12, dobra?
Albo sobota w ogóle.
Okej.
Kaśka, ty masz dzisiaj ważny dzień.
Tak, rozmowę kwalifikacyjną w sprawie pracy.
Piątek?
Kurczę, no właśnie, słuchaj, zostaliśmy, no właśnie, jak to można na 13 ustawiać takie spotkania?
Nie wiem.
Słuchaj, to chociaż
Dostałam telefon i 13, rozmowa kwalifikacyjna.
Ale dobra informacja jest taka, że jak już dostaniesz tę robotę, bo my oczywiście będziemy trzymać kciuki, to idziesz do pracy dopiero w poniedziałek, więc od razu masz wolne. Fajnie, nie?
Tak, na szczęście.
No jasne. Słuchaj, poczekaj, no iść z tobą tam? Chcesz? Jakoś tam szybko się przetransportuję. O której to masz to spotkanie?
O 11, ale no jak kobieta potrzebuje więcej czasu, żeby się przygotować.
Absolutnie tak, no położyć cienie, walka z cieniem jeszcze jest, prawda, no to też, co tam jeszcze, jakiś rzęsę wydłużyć, prawda,
Szybki fitness.
tak, szybki fitness, 30 gram wschód, no oko musi być, prawda, żeby tam strzelić jakiś paznokieć, też będzie zrobiony.
Schudnąć jeszcze 30 gramów.
No pewnie tak, no bo jednak, żeby to ładnie wyglądało.
No podstawowa sprawa, kurczę, okej.
Szukam pracy no już w sumie pół roku, odkąd skończyłam szkołę, ale właśnie w tym kierunku. No i
Ale jaki to jest kierunek, można wiedzieć?
technik prac biurowych, sekretarka, asystentka.
Ach, no to absolutnie, słuchaj, no ja już to czuję.
Rozchwytywany.
Tak, słuchaj, no tutaj zaraz nam poza anteną dasz telefon do tego, który ma być twoim szefem, ja tam złożę mu propozycję nie do odrzucenia, dobrze?
<laughs> Szymon dawno nie był na boksie, także wiesz, to jest
<laughs> Na pewno.
To nie powiem tak, gdzie przyjdzie
groźba karalna.
Aha.
piękna dziewczyna, kolego, masz ją przyjąć, będziesz miał kłopoty, szczerze, okej, godzina
Szczerze.
Ale to będzie szantaż.
11. <laughs> Nie, nie będzie. Ja tak delikatnie wprowadzę jakieś takie elementy nacisku, no Iga to zna.
Oj tam, oj tam. No oczywiście, że tak.
Poranek numer 1 w Polsce.